I hear the words you say to me. I see the way you look.
Będę grał w grę Tomb Raider. Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lorteck, e, a dzisiaj, tak jak obiecywałem, będzie testowa wersja e, gry Tomb Raider Underworld. E, czyli już się przygotowujemy, e, którą mamy godzinę, dobra. E, Okej, czyli zaczynamy, bo będzie mało czasu e, na to, żeby e, cały ten materiał pokazać. Ja już przeszedłem sobie tą gierkę. E, miałem ogólnie wrzucić e, nagraną z Frapsa e, wersję, a później do niej komentować, ale stwierdziłem, że jest to totalny bullshit. E, no i postanowiłem przejść specjalnie dla was ją po raz drugi. Czyli e, znowu będziemy się fapować przy prześlicznej pani archeolog. Także zaczynamy może od razu nową grę. E, tutaj widzimy e, menu, dosyć przejrzyste, e, fajne. Mm, wszystko wiadomo. Eee, dobra, zaczynamy gierkę, bo e, będzie mało czasu, a będzie trzeba przejść e, jedną bardzo ważną e, scenę. Okej, e, poziom trudności. Wprawdzie przechodziłem to już raz, ale nie jestem pewien co do swoich umiejętności. Pewny co do swoich umiejętności, także wybieramy Tomb Raider. I jedziemy. Woo! Wybuch od razu. Chata w gruzach. Co to będzie? Co to będzie? Kogo witam, kogo goszczę? A, pojawia się intro. Ekran ładowania. Mm, fajne rozwiązanie. Mm, fajna rzecz, że po prostu podpowiadają, czy jakieś tam wskazówki e, dają nam za każdym razem, kiedy e, mamy takie okno ładowania. Co jest miłym akcentem. Nie powiem. Nie wybiorę poprzednio. Okej. Widzimy naszą Larę.
Okej. E, czyli mamy początek. Fajna sterowność, kamera do... do. E, ale o tym powiem może e, troszeczkę później, w późniejszych, w późniejszym etapie. A tutaj mamy jakąś taką formę samouczka. Oczywiście będziemy musieli przejść e, całą tą scenerię ponownie, e, no ale e, jest to dość krótkie, także myślę, że nie będzie z tym jakichś większych problemów. Naprawdę kamera y, doskwiera tutaj. Jest to jedyny ból tej gry, bo cała ta sceneria, cały wątek, który opiera się y, ta część y, Tomb Raider, jest naprawdę wyśmienita. Zatem idziemy. Ja. Okej, warto sobie rozwalać właśnie jakieś takie duperelki, w którym mogą chować się przeróżne skarby. Wysuwamy. Tuż co to jest? Arka Noego. Okej. <laughs> Okay. Lara, żeś wymyśliła. No dobra, przeskoczymy tak, może się uda. Okej, udało się. Tu ogólnie jest motyw właśnie, że można się tam można się tam rozpędzić i e, dość przykro skończyć w czeluściach ognia. Okej, tym jedziemy i tutaj może być pierwszy fail. Ale nie było, jest okej, dobra. Eee, where is? Okej. Tutaj pyk. Jedziemy na dół. No i wio, i mamy kolejne intro. Yeah. Słuchają, czy ktoś nie, nie patrzy. Yeah.
I know.
You wanna fight? You wanna fight, nigga? Szczekaj. I oto gości nas przepiękna gra. Okej. Czyli cofamy się do tego punktu, gdzie Lara rozpoczyna swoją przygodę. Godzina. Okej. Czas jeszcze. No, nieźle. Dzień dobry, to ja, Krystyna.
Hey, Lara. Find it yet?
Dzwonię z Telekomunikacji Polskiej, żeby zapytać się pani, e, czy ma pani komputer?
Patience, Zip. I warned you that conveniently undiscovered islands would be scarce in the Mediterranean.
No przechodź! Przechodź!
Sure, this Eddington chap knows what he's talking about.
Ale nie, proszę pani, ja chciałem się zapytać, czy ma pani komputer?
If he says father is convinced the path to Avalon is here, I have no reason to doubt.
No, no. Ma pani? A internet? No dobra, przechodź.
Fair enough.
Ja chodzić nie mogę, w sanatorium byłam. Maścią smaruję nogi.
You can talk in
Codziennie rano. Ja nie mogę chodzić po schodach. Przechodź.
Maybe Avalon is real, but well, just because some Woman tells you your, your mother didn't die after all.
Okej.
I mean, look, I, I don't want to seem heartless, but this, this idea of your mum living in some, some Celtic underworld, it's a, a bit mental, isn't it?
Ta cała otoczka przepięknego świata, który e, wokół nas się znajduje, jest naprawdę... Zresztą zobaczycie sami.
I have no illusions that my mother is holding court in some mythical paradise, Alistair.
No i oczywiście punktem centralnym jest tu Lara. No sami widzicie.
I only want the truth, whatever it may be. I'll ring you later.
Okej. Czyli będziesz fapował, gościu, niestety dzisiaj. Okej. So, mamy harpun. Jak to się tutaj... Okej. Tutaj mamy mapę sonarową, dosyć e, takie fajne e, przyrządy, które e, ułatwiają nam e, przejście, chociaż w gruncie rzeczy później się e, z tego nie korzysta. Nie, nie korzysta. E, tutaj mamy e, te właśnie informacje o terenie, to są właśnie te relikty, skarby. E, poprzednio grałem, także e, bądź, bądź co bądź zacząłem nową grę, ale one już się nie będą pojawiać. Tutaj mamy wybór broni, oczywiście weźmiemy sobie ten harpun, bo tutaj znajdują się rekiny. Eee, może jeszcze jaka broń się tutaj znajduje. Mamy, pis mamy pistolet maszynowy, jakiś tam Uzi. Eee, mamy shotguna, e, czyli B dwa jeden, B cztery trzy. No to nie wiem. No ale to jest karabin usypiający, który usypia wroga. E, mamy właśnie ten miotacz harpunów, który działa pod wodą. E, i, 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 no i poprzednie menu. Także wybieramy. Nie mamy tutaj ekwipunek, jaki, jaki tam e, mamy. Mm, pomoc polowa to tam nieważne. E, dziennik, tutaj można zobaczyć tego. Mm, można zobaczyć przemyślenia Lary. Czyli y, takie podpowiedzi. Naprawdę nieraz można z tego skorzystać. Oczywiście przezajebiście ona tutaj pływa. Patrzcie. Patrzcie sami. Yeah. Okej, tutaj mamy za zadanie e, jakieś tam trzy e, klucze do przeolbrzymich drzwi, e, które składają się z trzech elementów, e, lecz całość... O ty pierdolcu. Ty chuju. Won. Okej. No już płynie faper. Okej. Mm. No i tyle. Eee, właśnie, no zresztą zaraz zobaczycie te, te, te e, całe drzwi. Musimy się po prostu przedostać. Mam nadzieję, że uda mi się zrealizować mój niecny plan. Okej, poprzednio to strasznie się tu męczyłem, gdzieś się zagubiłem.
Spójrzcie na ten widok. Aż po prostu chce się zostać Bearem Gryllsem i samemu zacząć szukać skarbów. No okej, ale nie popadajmy w skrajności. Okej, czyli tutaj mamy te klucze, później będziemy musieli przesunąć w jakiś tam wzór. E, właśnie te całe drzwi e, składają się z e, trzech elementów, czyli z trzech kół. E, tutaj widzicie, macie te wzory, nie? Na przykład tutaj jest ta kreska, tutaj jest jakaś tam bzdurka. No i jak widzę, to będziemy musieli ułożyć to w te, te kreski po prostu do środka. Czyli yo. O, nie wiedziałem, że tak szybko mi to pójdzie. Okej. Okay. So, przesuwamy, cyk. No nie w tą stronę! Na okrętę. No i cyk. Cyk? Czy nie cyk? God damn it. A nie, nie, dobra, to nie, to, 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 to nie. Nie wiem. No przechodź. Boże, ostatnio oglądałem ten filmik, jest taki zwawerski. Okej. Gdy będziemy musieli te trzy bullshity po prostu musieli mi utrudnić sprawę, co za banda kolesi, którzy stworzyli fajną grę. Mm. Yeah. Sprawdźmy godzinę. Okej, ogólnie mamy już około dziesięć minut za sobą, także będę powoli musiał kończyć. Ale jeszcze szybko spróbujemy się stąd wydostać. Yeah. Oj. Oj, Niemcy. No tutaj trzeba uważać na te meduzy, bo one mogą troszeczkę nam utrudnić grę. O Jezu! O Niemcy, kurwa. Niemcy z psami. No i nieźle. I wydostajemy się na zewnątrz, gdzie powoli... O, gdzie tak, w takich e, powinny znajdować się właśnie te skarby. No niestety nie będzie w tych, bo po prostu już je wcześniej zabrałem. One muszą się troszeczkę różnić wyglądem, e, stylistyką, e, całą tą oprawą. E, będą się troszeczkę różniły od tych pozostałych. Tych zazwyczaj znajdują się skarby, pewnie tu jest coś. Oczywiście to nie, nie przybyłem wcześniej. God damn it.
No okej. I tutaj mamy właśnie ten artefakt, którego poprzednio nie wziąłem. Znaczy to jest e, skarb, nie? E, artefakty były w mm, Tomb Raider Anniversary, którą także przedstawię, a jest o niebo. No, nie mogę powiedzieć, po prostu jestem wielkim fanem tamtej części, także, także, także wiecie, nie? No także byłoby mi smutno, gdybym powiedział, że jest beznadziejna. Okej. Czyli będziemy kończyć materiał. Ja zapraszam was na kolejny. Chciałem zakończyć cały ten materiał takim pozytywnym pierdolnięciem, więc... Woo! No, wskakuj. Więc będzie pozytywne pierdolnięcie. Woo! No, powiedzmy, że może być. Następnym razem będzie lepiej. Także na razie i e, zapraszam e, następnym razem. Kolejny odcinek pojawi się niebawem. Cześć!